Pan Jezus, choć składa nam mnóstwo różnych obietnic w swoim słowie, nigdy nie obiecywał nam, że wszyscy będą bogaci, nigdy nie obiecywał nam, że w życiu nie będzie problemów, nie obiecywał, że nikt nam nie złamie serca, że nigdy nie przyjdzie na nas żadna choroba. Nie obiecywał nam, że nie będziemy przeżywali kryzysów, że czasem nie zapłaczemy, że czasem nie będziemy przepełnieni lękiem. W żadnym miejscu tego nie powiedział. Natomiast obiecał nam, że jeśli będziemy wierni Panu Bogu, jeśli naprawdę staniemy się Jego uczniami, to choć będziemy doświadczali wielkiej obfitości Jego łaski i błogosławieństwa, to obiecał, że w takiej sytuacji świat będzie nas prześladował, że świat nas przez to znienawidzi, nie zrozumie, odtrąci. W rozmowie z Piłatem Jezus mówi, że królestwo moje nie jest z tego świata. Jeśli Boże Królestwo nie jest z tego świata, to ty i ja również nie jesteśmy z tego świata. Żyjemy w tym świecie, poruszamy się w tym świecie, ale reprezentujemy zupełnie inne królestwo. Reprezentujemy królestwo Boga. A królestwo Boga jest czymś innym niż królestwo tego świata. Obywatele Bożego Królestwa od początku byli nazywani świętymi. Od samego początku mówiono na nich święci. Jesteśmy powołani do tego, aby być święci, ale od początku rozumiano tą świętość w sposób taki, jaki to słowo oznacza, a więc inny. Czyli kiedy mówiono o chrześcijanach jesteście święci, to nie mówiono od razu, że jesteście moralnie doskonali w porównaniu z całą resztą, choć i tak było, bo ta różnica w codzienności była, ale przede wszystkim patrzyli na nich i mówili, jesteście inni. Inaczej przeżywacie codzienność. Macie inną mentalność niż poganie. Zachowujecie się inaczej, stosujecie inne zasady, macie inne cele w swoim życiu. Jeśli idziesz za Jezusem, nie możesz postępować tak, jak ten świat chce, abyś postępował. Inaczej twoje pójście za Nim będzie wątpliwe, będzie teoretyczne. Jeśli mówisz, że idziesz za Jezusem, ale podejmujesz decyzję, że komuś w swoim domu nie przebaczysz, Jeśli mówisz, że oddajesz swoje życie Panu Bogu, ale gdzieś w głębi serca masz decyzję, że nie chcesz skończyć z jakimś grzechem, że nie chcesz przestać kraść, że nie chcesz przestać prowadzić podwójne życie, to twoje pójście za Jezusem jest teoretyczne. Jest tylko w twoim umyśle, a nie, nie wiąże się z tym, do czego Pan Bóg zaprasza swoich uczniów. Pan Bóg potrzebuje uczniów prawdziwych, bo tylko tacy będą w stanie ten świat zmieniać. Za czasów Jezusa nie wszyscy chrześcijanie byli prześladowani. To tak brzmi, jakby wszyscy byli, ale to nieprawda. Prześladowali by, byli tylko ci, którzy żyli jak Jezus. Po których życiu naprawdę było widać, że jest to życie uczniów Jezusa, że jest to życie chrześcijan. Prześladowani byli ci, którzy nie uginali kolan przed cesarzem. Prześladowani byli ci, którzy nie, potra- nie chcieli wejść w takie podwójne życie albo w taki kompromis z władzą czy z zasadami tego świata. Tylko ci byli prześladowani. Natomiast ci, po których codzienności nie widać by było, jakby byli chrześcijanami, tacy nie byli. Oni mieli spokój. Ci, którzy się dostosowywali. Jeśli świadomie i intencjonalnie nie stajemy się uczniami Jezusa, to nieświadomie stajemy się uczniami tego świata. Musisz to zrozumieć. Możesz obro- obrać tylko jedną z dwóch stron. Albo jesteś pod sztandarem Jezusa i wyznajesz Jego zasady i je akceptujesz i zgadzasz się w sercu, aby je wyznawać, albo stajesz pod sztandarem tego świata i żyjesz, jak ten świat chce. Nie ma innej opcji. A papierkiem lakmusowym tego, który sztandar wybrałeś, będzie to, o czym mówi dzisiejsza Ewangelia. Czy w związku z tym, że stanąłeś pod sztandarem Jezusa, zacząłeś być prześladowany? Zacząłeś być niezrozumiany przez ten świat, ponieważ jeśli żyjesz jak Jezus, to przez świat zaczynasz być odbierany jako intruz, jako ktoś obcy, którego świat nie jest w stanie zaakceptować. Dlatego nie dziw się, gdy się z ciebie śmieją, gdy się żegnasz przed kościołem albo przed posiłkiem. Nie dziw się, gdy rodzina mówi, że przesadzasz, chodząc do kościoła częściej niż w niedzielę raz w tygodniu. Nie dziw się, gdy twój chłopak zacznie dziwić się temu, że chcesz współżyć dopiero po ślubie i nie zrozumie tego, nie przyjmie.
Nie dziw się temu wszystkiemu, raczej wręcz przeciwnie, uciesz się, że żyjesz jak Jezus i wywołujesz u innych reakcję, którą Jezus sam zapowiedział. Problemem współczesnych chrześcijan nie jest to, że nie chcą żyć jak Jezus, bo gdzieś w głębi każdego z nas jest takie pragnienie, lecz to, że nie chcą za- zaangażować w tej drodze całego siebie, że nie chcą Bogu podporządkować w swoim życiu wszystkiego, co kryje się za byciem uczniem Jezusa. Że wolą wejść w życie w Kościele typu bez przesady. Mam prawo mieć też coś dla siebie. Mam prawo mieć też coś z tego życia. Mam prawo do przyjemności. Mam prawo do rozrywki. To jest problem. Jeśli świat cię nie odrzuca dzisiaj, zastanów się, dlaczego. Bo może żyjesz tak, jak świat chce. Bo może w Kościele zachowujesz się jak człowiek typowo wierzący, głęboko wierzący, ale wśród znajomych totalnie to ukrywasz i żyjesz tak jak oni. I funkcjonujesz tak, jakbyś nie miał nic wspólnego z Panem Bogiem. Że może po spowiedzi rzucasz Panu Bogu piękne hasła, że teraz się nawrócisz, już teraz więcej czegoś nie zrobisz, ale tak naprawdę już kolejnego dnia łatwo z takiej decyzji rezygnujesz i po prostu uważasz, że jesteś słaby, więc możesz robić, co chcesz. Chrześcijaństwo to nie zabawa. Jesteśmy w trakcie duchowej wojny i choć Chrystus zwyciężył, od nas zależy, czy w tym zwycięstwie będziemy uczestniczyć, czy poddamy się złemu i mimo wszystko subiektywnie przegramy. Zadaniem uczniów Jezusa jest robić to, co robił Jego Pan, co robił Jezus, a więc niszczyć dzieła diabła. Dlatego On tak bardzo się wścieka. W jaki sposób to robić? Dając świadectwo tam, gdzie jesteśmy posłani. O tym dzisiaj Jezus mówi do swoich uczniów. Ale właśnie Jezus podkreśla dzisiaj w Ewangelii, że te najpiękniejsze świadectwa, które my dajemy, to nie są te, kiedy przy Kościele dzielimy się tym, że Bóg nas z czegoś uzdrowił, że Bóg nam dał pocieszenie, że Bóg nam dał jedność w rodzinie. Choć to wszystko jest piękne i ważne, Jezus w dzisiejszej Ewangelii pokazuje, że najpiękniejsze i najbardziej skuteczne świadectwa to te, kiedy będąc na skraju w swoim życiu, Nie widząc w danym momencie Boga i Jego działania, powiesz Jemu: Jezu, ufam Tobie. Kiedy będąc odrzuconym przez swoich bliskich ze względu na wiarę, powiesz: Jezu, ufam Tobie. Kiedy, gdy będziesz musiał zrezygnować z czegoś ze względu na Boga, co było dla ciebie dobre, przyjemne, ale wiesz, że to się gryzie z byciem uczniem Jezusa i to jest trudne dla ciebie mimo wszystko, ale w takim momencie powiesz: Jezu, robię to ze względu na Ciebie i chcę to zrobić. To są najpiękniejsze świadectwa, jakie możemy złożyć w naszym życiu, bo trud przeżyty z Bożą pomocą kształtuje nas ducho-, nasz duchowy charakter. Gdy więc spotykasz się z trudem, prześladowaniem, niezrozumieniem, kryzysem, gdy widzisz, że jest ci ciężko, nie bój się, bo to, co ty postrzegasz jako kłopoty, Bóg widzi jako szkolenie. To, co ty widzisz jako zagrożenie, Bóg widzi jako szansę. I On cię chce przez to przeprowadzić jeszcze silniejszym. On chce, abyś takie szkolenie zakończył jeszcze większym zwycięstwem. I obiecuje ci w swoim słowie, że choć różne trudy będą cię spotykały, to On zawsze przy tobie będzie i włos ci z głowy nie spadnie. On będzie tym, który będzie twoją obroną, pomocną dłonią. I choćby z zewnątrz tego nie widział, i choćbyś miał poczucie, że Bóg zawiódł, zawsze możesz mieć pewność i wyznać to z wiarą, że On jest wtedy najbliżej ciebie i wie, jak ci pomóc. Amen.